Dzień dobry. Cześć, witajcie w czytelni w sobotę rano. W czytelni, w której dzisiaj będziemy mieć kolejną książkę, którą czytamy. Jak widzieliście z zapowiedzi, ta książka jest zatytułowana Kto zapłacze nad Twoim grobem? Autor Robin Sharma. I podtytuł tej książki 101 lekcji o życiu. Dostałem tą książkę od przyjaciół. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam Żory. Książka jest wyjątkowo ciekawa. Zresztą jak wszystkie, które do tej pory omawialiśmy.
Robin Sharma to ten od mnicha, który sprzedał swoje Ferrari. Może do tamtej książki też kiedyś wrócimy. Ale, aha, oraz książki Klub Piątej Rano oczywiście. Oczywiście. Którą już mieliśmy w naszej czytelni. Kto zapłacze nad twoim grobem? Wydawałby się ten tytuł taki trochę smutny, trochę taki niepokojący, trochę taki, gdzie te myśli chcielibyśmy bardziej jednak chyba od siebie odsunąć. Kto zapłacze nad twoim grobem? Co mnie w tej książce przekonało do tego, żeby ją przeczytać? Jedno takie zdanie, które pozwolę sobie teraz przeczytać dokładnie, żeby nie pomylić kontekstu. Gdy się urodziłeś, cały świat się radował, podczas gdy ty płakałeś. Żyj tak, żeby w chwili twojej śmierci cały świat płakał, podczas gdy ty będziesz się radował. Prawda? Jak to zdanie głęboko i trafnie analizuje to, co jest na początku i na końcu naszego życia. Kiedy śmiejemy się, kiedy płaczemy, kiedy inni się śmieją, kiedy inni płaczą. I warto tę książkę przeczytać, żeby właśnie w tym ostatnim dniu naszego życia móc się śmiać z tego i dlatego, że to nasze życie tak dobrze przeżyliśmy. Żeby tak było, mamy w tej książce, tak jak podtytuł mówi, aż 101 lekcji życia. 101 to znaczy właściwie co 3 dni moglibyśmy zmieniać lekcje i do końca roku starczyłoby nam czasu. Patrzcie, jak dużo tych różnych rzeczy. Mamy 6 obszarów życia. Mamy 13 nawyków. A tutaj nagle książka, w której jest 101 lekcji o życiu. Jakie to są lekcje? Dzisiaj może jedną lekcję, którąś wybiorę. Rano przeglądając tę książkę jeszcze raz, zastanawiałem się, którą wybrać i padło na lekcję numer 16. I lekcja numer 16 mówi o tym, ucz się milczeć. No właśnie. Czy zastanawialiśmy się kiedyś nad tym, czy milczymy? Jak często milczymy? Czy umiemy milczeć? Czy wiemy, po co jest milczenie? Czy w ogóle to ma sens? Życie nasze przebiega dość szybko w wielu wypadkach, w wielu przypadkach i dla wielu osób. Ciągle gdzieś pędzimy, ciągle gdzieś się spieszymy, ciągle chcemy, żeby nadążyć za czymś. A czy myślałaś o tym, kiedy ostatnio spędziłaś chwilę w milczeniu i bez ruchu, w samotności? Skoncentrowana właśnie tylko na sobie, na tym, co czujesz, na tym, co zamierzasz. Co to milczenie może dać ludziom? Czy to milczenie w ogóle jest dobre? Co w tym milczeniu takiego jest, że Robin Sharma prosi nas, żebyśmy jedną z jego lekcji poświęcili właśnie na milczenie. Bo milczenie daje czas ludziom na zastanowienie się nad sytuacją, nad tą sytuacją, w której w tej chwili się znajdują, nad sytuacją, która ich otacza i przemyślenie swoich myśli, właśnie. Przemyślenie swoich myśli, swoich uczuć, bo tylko w milczeniu można się nad tym zastanowić, o czym milczymy, jakie mamy uczucia, zastanowić się, w jakiej sytuacji się znajdujemy. I gdy już nad tym tak kontemplujemy, to pozwala to na głębsze zrozumienie zarówno siebie, jak i innych. Milcząc, analizujemy, oceniamy siebie, oceniamy w sensie takim pozytywnym, oceniamy w kontekście takim, dokąd zmierzamy, czy to jest to, co już chcielibyśmy osiągnąć, czy to jest to, jak chcielibyśmy żyć. To jest ta sytuacja.
Milczenie może być też skutecznym sposobem na unikanie niepotrzebnych konfliktów. Nie zawsze każda myśl, jaka przebiega przez naszą głowę, musi zostać wyrażona. Nie zawsze każda myśl musi być powiedziana. Czasami milczenie jest lepsze. Czasami to wybór, w którym nie włączamy się w spór. Milcząc, nie jesteśmy w stanie kłócić się z kimś. Milcząc, nie powodujemy powstawania sporów. Co jeszcze daje nam milczenie? Czasem to wynik szacunku dla innych ludzi. Jeśli wiemy, że nasze słowa mogą kogoś zranić, mogą spowodować jakieś jego kłopoty, to zamiast tego możemy zdecydować się na milczenie. Zamiast powiedzieć coś, co kogoś zrani, możemy to przemilczeć. Milczenie też pozwala na skoncentrowanie się na słuchaniu innych. Czasami najważniejsze jest to, żeby dać przestrzeń innym, aby mogli wyrazić właśnie swoje uczucia, myśli, gdzie nasze milczenie wspiera ich w tym, zachęca ich czasem do tego, że wyrażają swoje uczucia, wyrażają swoje myśli, które gdybyśmy im przerywali, gdybyśmy coś mówili, mogłyby wytrącić te osoby z takiej chęci przekazania tego, co czują, tego, co myślą. Milczenie. Tak jak to zrobiłem przed chwilą, kilka sekund przed rozpoczęciem następnego zdania, powoduje to, że zastanawiamy się nad tym, co do tej pory powiedzieliśmy.
Przygotowujemy odpowiedź na to, co przed chwilą usłyszeliśmy oraz podkreślamy fakt w trakcie rozmowy właśnie milczeniem przed rozpoczęciem swojej wypowiedzi, jak ważne dla nas było to, co przed chwilą powiedział nasz rozmówca, osoba, z którą rozmawiamy. Bo milczenie to nie znaczy to, że mamy milczeć od rana do wieczora i nic nie powiedzieć. To jest narzędzie, które stosujemy wtedy, gdy właśnie wzmacnia tą naszą rozmowę. Także milczenie jest elementem również rozmowy. Może być takie, jak ja to zrobiłem przed chwilą, które trwało dosłownie 5 sekund, może 10. Czasami boimy się milczeć, bo nasz mózg zaczyna się czuć dziwnie, dlatego że jesteśmy przebodźcowani. Co chwilę otrzymujemy informacje na naszym telefonie komórkowym, co chwilę ktoś do nas coś mówi, mamy włączone radio w samochodzie, w kuchni, w domu. Ciągle jesteśmy w hałasie i ciągle jesteśmy w pośpiechu. I przez to wydaje nam się, że milczenie jest takim nienaturalnym stanem. A Robin Sharma zachęca nas do tego, żebyśmy nie milczeli, tylko żebyśmy nauczyli się milczeć. To duża różnica. Bardzo bym prosił was, żebyście zastanowili się nad tym, co to zdanie oznacza. Nauczyć się milczeć, nie milczeć. Prawda? Nauczyć się stosować to narzędzie tam, gdzie ono jest potrzebne. A ono potrzebne jest nie tylko w trakcie rozmowy, nie tylko w pewnych sytuacjach, jakie nam się zdarzają w życiu, ale również po to, żeby czasami, choćby krótko w ciągu dnia, pobyć samemu ze sobą, być świadomym swojego jestestwa, tego, że tu jesteśmy oraz tego, że ktoś zapłacze nad naszym grobem. Nie wiemy, kiedy to będzie. Może jutro.
Żyjmy więc każdego dnia tak, jakby to jutro ktoś miał zapłakać nad naszym grobem, a my będziemy się śmiać. Będziemy radośni, ponieważ dobrze przeżyliśmy to życie. I milczenie, nauczenie się milczenia może nam w tym pomóc. To takie źródło wewnętrznej równowagi, źródło wewnętrznego spokoju. Pozwala na zatrzymanie się, na uspokojenie emocji, na zachowanie klarowności umysłu. Właśnie gdy nauczymy się milczenia, to taki efekt tego będzie. Równowaga, spokój, uspokojenie emocji, klarowność umysłu, naszych myśli. Jeśli zadbamy o to, aby choćby przez kilka minut w ciągu dnia doświadczać samotności, w której możemy milczeć, samotności nie takiej wymuszonej, tylko samotności takiej, którą my wybieramy dla siebie, to łatwiej nam będzie się skupić na tym, co w życiu najważniejsze. To tak zwana nasza złota godzina, która może trwać dosłownie kilka minut. I jeśli teraz przychodzi ci na myśl, jeśli ktoś mówi, że nie ma czasu na chwilę w milczeniu, to tak jakby przekonywał, że nie może zatrzymać się na stacji po benzynę, bo właśnie jedzie, prowadzi samochód. Konsekwencje tego zaniedbania, tego braku zatrzymania się na chwilę, szybko dadzą sobie znać. W samochodzie, tym, że staniemy w miejscu, w którym nam się nie będzie podobać, bo nam braknie benzyny. A w życiu, jeśli w jakiejś sytuacji nie będziemy myśleć, możemy sprawić dużą przykrość drugiej osobie, na której nam zależy. Słowem, które nie będzie trafne w tej sytuacji.
Albo jeśli nie nauczymy się milczeć, nasze życie będzie przeciekać nam między palcami, bo nie będziemy mieć żadnej refleksji na temat tego, co dzisiaj się wydarzyło, na temat tego, jak chcemy żyć, czego jeszcze pragniemy od życia, kim chcemy się stać. Zachęcam dzisiaj Was do takiego ćwiczenia, żeby uczyć się milczeć, żeby 5 minut znaleźć czas na samotność, gdzie nikt Wam nie będzie przeszkadzał i pomilczeć świadomie, pozwalając obserwować swoje myśli, które przepływają nam i obserwować refleksje, które temu towarzyszą. Robin Sharma, Kto zapłacze nad Twoim grobem. Za dzisiaj dziękuję już Wam i do następnego poczytania.
Codziennie poranek zaczynam z Fryderykiem. Wstawanie się stało mym nawykiem. W klubie co rano ze świetnymi ludźmi. Wszystko się zmienia i nikt się nie nudzi. 3 razy po 5 i do życia masz chęć. Tu nie ma lenia, chwil bez myślenia. W domu, w pracy czy w tańcu na klubie. Jestem tu w klubie, bo tak go lubię. Gdy masz na rozwój chęć, odwiedź klub 555, by móc każdy dzień zdać, zawsze w swym szczęściu trwać. Zawsze w swym szczęściu trwać. Oh. Gdy masz na rozwój chęć, odwiedź klub 555, by móc każdy dzień zdać, zawsze w swym szczęściu trwać. Zawsze w swym szczęściu trwać. Oh, every morning at 5:55, it's a very, very good to be alive. I wake up and a coffee make. Our power is not a fake. Every morning at 5:55, it's a very, very good to be alive. I wake up and a coffee make. Our power is not a fake.
To nasz klub, to nasz klub, to nasz klub. To nasz klub 555.